Ojciec Tadeusz, jak Prometeusz, wybiera z ziemi ciepło dla ludzi.
Prezesa Rady Ministrów, jak powszechnie wiadomo, jest osobą wyspecjalizowaną w relacjach z panem Tadeuszem Rydzykiem i żądamy bardzo konkretnej informacji zbiorczej. Zresztą jest to w gestii szefowej kancelarii, żeby zebrać wszystkie informacje związane z wszystkimi dotacjami, wsparciem, wygranymi konkursami, jak również udziałem spółek Skarbu Państwa czy fundacji powiązanych ze spółkami Skarbu Państwa w rozmaitych przedsięwzięciach Tadeusza Rydzyka.
Ojciec Tadeusz, jak Prometeusz, wybiera z ziemi ciepło dla ludzi, dla każdej gminy, każdej rodziny, wielką nadzieję dla Polski budzi.
Śląskiego, z Matki Bożej Strażniczki Wiary, Bedonia, Matki Królowej Polski, z Białej Podlaskiej, Świętego Antoniego, z Białej Rawskiej i Rawy Mazowieckiej, z Białegostoku, od Świętego Wojciecha, Zmartwychwstania Pańskiego, Najświętszej Marii Panny, Matki Kościoła, Świętego Rocha, z Łap, Biłgoraja, Jerzego i Magdaleny.
Jest tak, że docierają do nas informacje, że ta kwota już przekroczyła przez ostatnie półtora roku sto milionów złotych.
Ojciec Tadeusz, jak Prometeusz, klęka w Kaliszu, prosi w pokorze. Niech w każdej gminie, każdej rodzinie opiekun rodzin w dziele pomoże.
Boga naszego chwalcie wszystkie ziemie, daj mu cześć winną całe ludzkie plemię, bo Jego litość nad nami stwierdzona.
Wystarczy tylko, żeby pani minister Kempa rozpoczęła swoją współpracę od panów ministrów Glińskiego, Ziobro, Waszczykowskiego, Szyszko oczywiście i dowie się, że już z tych resortów popłynęły miliony złotych na współpracę rządową z Tadeuszem Rydzykiem.
Tu w Toruniu Kopernika wiercą w ziemi, kładą rury. Geotermia nie fabryka, dar od Boga i natury. Krajem rządzi jednak klika, w której wyobraźnia chora. Jakby siadła jej psychika, każe jak pies ogrodnika ugryźć ojca dyrektora.
Bardzo stanowczo żądamy odpowiedzi na te wszystkie pytania i bardzo stanowczo żądamy odpowiedzi, czy rzeczywiście jest tak, jak docierają do nas informacje, że ta kwota wsparcia dla e, Imperium Tadeusza Rydzyka przekroczyła już sto milionów złotych.
A ojciec Tadeusz, jak Prometeusz, wybiera z ziemi ciepło dla ludzi, dla każdej gminy, każdej rodziny, wielką nadzieję dla Polski budzi. A ojciec Tadeusz, nasz Prometeusz, klęka w Kaliszu, prosi w pokorze. Nie w każdej gminie, każdej rodzinie opiekun rodzin w dziele pomoże. Opiekun rodzin w dziele pomoże.
Brawo, kapela z Nadbaryczy!
Łochowa, Łagiewnik koło Wrocławia, Łagowa Lubuskiego, Łomży, Łodzi, tu kilka parafii, z Marek, Mielca, Mieszkowic, Mikołajek, Mińska Mazowieckiego, Mławy, Działdowa, Mrągowa, Nasielska, Niepokalanowa, Nowego Miasta, Nowego Sącza, Nowego Targu, Nysy, Obornik Wielkopolskich, Oleśnicy, Olkusza, Olsztyna, Opoczna, z Ostrołęki, Pabianic, Piły, Piotrkowa Trybunalskiego, Płocka, Polkowic, Głogowa, Pomiechowa i Poznania.